Cześć Wam, witamy w Globcarsie w Radomiu na Prostej. Zobaczcie, mamy dwa takie same kolory, tylko ten oszroniliśmy, ten zabezpieczyliśmy P P F bezbarwną, a tutaj oszroniliśmy auto, wygląda całkiem inaczej, daliśmy czarny daszek, czyli nabrał pazura. Zobaczcie krawędzie, jak są wykończone, jak są rogi powykańczane. Nie widać praktycznie nigdzie folii. Tak, zobaczcie na strukturę folii na dachu, to jest folia P P F czarna. Wygląda jak szkło. Ma samoregenerację i będzie, można powiedzieć, wyglądała bardzo długo, tak jak wygląda. Zobaczcie na tą folię, akurat pada deszcz, więc możemy to sprawdzić. Jest hydrofobowość, samoregeneracja. Wygląda to dobrze i będzie długo tak wyglądało. Folia ma pięć lat gwarancji, czy sześć nawet. Yy, także zapraszamy do nas, jakbyście chcieli okleić, zabezpieczyć swoje auto. Szyby też oklejamy, pamiętajcie, nie zapominajcie, że oklejamy też szyby przecież, prawda? Zapraszamy do Glob Cars, Prosta dziewięć przez jedenaście.